Cześć, to znowu ja. Tym razem z rana. No i kurczę, jak zasłaniam lampę, to pewnie mnie nie widać. Jak odsłaniam lampę, to mnie razi. Ale nie jest źle, no. W każdym razie <laughs> chyba się wyspałem. Aczkolwiek mama mnie obudziła o ósmej rano. Kurde. Nawet najpierw nie piszę cały dzień. Aż ja się dziwię, że czemu kurczę ani nie napisała ani es em es a. A potem jak ja śpię, to piszę dwa. I to kurczę, ja poszedłem spać koło dziewiątej, a tu w pół do jedenastej dostałem es em es a. Nawet go nie słyszałem. Przeczytałem go rano. No i po ósmej to już obudziła mnie es em es-em. No co zrobić, no. Pomyślałem sobie, że skoro jest sobota, a ja mam i tak do przejechania dziewięć godzin i tak, to ja ruszę sobie tak pół do dziesiątej, po co się mam męczyć samego rana. I tak weekend mogę skrócić maksymalnie do dwudziestu czterech godzin. Yy, I nie muszę go oddawać, skoro mam wracać niedługo do kraju, bo trzeba oddać w ciągu trzech tygodni, najbliższych trzech tygodni. A w ciągu najbliższych trzech tygodni to ja zjadę do kraju, wypiszą mi w firmie urlopówkę, że byłem na urlopie cały ten miesiąc i już. I, i, i tarcza niepotrzebna i, i nie muszę tego weekendu oddawać. Także, także tego. A teraz głos zabierze małżonka. No co ty, Sławek, tak to ci się japa nie zamyka. <laughs> Ale mam, kurczę, cały czas pamiętam ten sketch z kabaretu Moralnego Niepokoju. Macie może wodę święconą? Mamy. Przynieś! Pierwszy! Ha, ha, ha. Ale skąd ja to przyniosę? Nie wiem, nie znam się, zarobiony jestem. Przynieś. Mm. Baby trzeba trzymać krótko, nie? Zakonnicę trzeba trzymać krótko, nie? Ale że Dudka nie wzięli na mundial?
Otóż i woda święcona. Widzę, że gazowana, a to nie, może soku? Ale jak się tak u was rozglądam, to ani jednego obrazka świętego nie widzę. Tak, bo nie ma, ale był. Co? Tak, tak. Ileż na ten czas obrazów było tutaj ich? Obrazów? U nas? A, człowieku, ile to było obrazów? Przejść nie można było. Tu był obraz na obrazie. Tak, ale zdjęłam. No, ale zdjęła. Dlaczegoż? Ponieważ przeszkadzały mi w akustyce oczywiście, kiedy wykonywała religijne pieśni. Ale mam pamięć do tego sketchu, kurde, całego pamiętam. Eee, co zrobić, no kurczę. Uuu, kurde, jeszcze mi się patrzę. Webastu musiałem parę razy w nocy budzić się i włączać, bo zmarzłem jak nie wiem. No, włączyć tak na całą noc na odpowiednią temperaturę, to szkoda akumulatorów. Problem by był, jakby rano nie, samochód nie odpalił. No to wtedy pytaj się, kurczę, nie wiem, Włocha, Francuza, czy nie ma baterii, akumulator, prąd. Jak to cholera. Nie wiem. No i tak, tak to już jest. Sikać mi się chce, srać mi się chce, kibla tu nie ma, trzeba będzie lać gdzieś na drzewo, na koło, czy gdzieś. A ze sraniem się wstrzymać. W sumie dobrze, że mam to takie jakby zatwardzenie, bo się ten... No nie sram codziennie, bo nie ma gdzie srać po prostu. Czasem się stoi na jakichś takich, w, w tych za, zadupiach takich, gdzie nawet kibelka nie ma. Czasem się stoi na takich, takich miejscach, takich... Kierowcy na to mówią dzikusy. Taki parking przy autostradzie, gdzie jest ubikacja. No i woda do mycia albo do picia w górach. Akurat zauważyłem, że jest oznaczone, że można brać wodę do picia. Dziwne, we Francji. No i ten. Yy... Tylko że Francuzi mają to do siebie, że montują zamiast kibla do srania, yy, to montują takie dziury. Stajesz na takich dwóch takich miejscach i masz srać na stojąco.
Bajer jest, jak jest to nieautomatyczne zmywanie wody. To wtedy faktycznie można spuścić spodnie, wysrać się, nacisnąć przycisk, woda zmyje. Ale potem, ale jak jest automatyczne zmywanie wody, znaczy zmywanie wodą, no to co? Staniesz tam, spuścisz spodnie, jeszcze nie zdążysz srać, a tu ci woda podmyje spodnie. To są dwie opcje. Albo srać spodnie, albo mokre mieć spodnie. Także no to do takiej dziury srać to ja nie, nie, nie lubię. Kiedyś, jak byłem wcześniej z Markiem, to tak raz, parę razy próbowałem, ale no, no tak, udało się, ale to żadna przyjemność ze srania. Yy, a znowu na stacjach benzynowych, stacjach paliwowych są kible, jasne, tylko nie ma deski. Trzeba albo to obłożyć papierem toaletowym, żeby się tam siąść, móc siąść. No albo siąść gołą dupą na gołej, tej gołej porcelanie zimnej, jak nie wiem. Dobra. To dla sprawdzenia chciałem sprawdzić, bo ciemno jest i to tylko lampą się oświetlam. No to cześć.